Cześć, cześć, z tej strony Maximus i dzisiaj sobie zagramy w Tomb Raider Legend. Jest to już 12. odcinek i zarazem ostatni z naszej serii. I tak, udało mi się, postanowiłem zrobić ten złoty sekret, którego nie ogarnąłem. I mamy No Biker No Jacket, właśnie tego, z którego mi zabrakowało. Jeszcze jakiś jest. Special Forces Urbana jeszcze brakowało, racja. I to wszystko. I mam tutaj wszystkie te stroje, bo zostały nam 4 stroje w sumie do odblokowania tylko. No dobra. To nie ma co przedłużać. Chcę wam coś pokazać fajnego dosyć. W Kazachstan teraz. Outfits. Kurde, tylko Winter Pink. Kurde, tak kusi, żeby w tym Winter Pinku zagrać. Naprawdę. Ale jeżeli weźmiemy sobie jakąkolwiek Bikera Red Jacket, to jak pamiętacie, Lara Croft w tym stroju, Winter po prostu, zrzuciła się na ten No Code. I tak samo będzie też z tym Biker Red Jacket i po prostu Biker zrzuci się na to. A jeszcze nigdy nie byłem w tym poziomie, jakoś nie było okazji, żebym w Pinku zagrał, więc wiecie, tak sobie na Pink sobie wejdę. Tak, zrobiłem na easy sobie tamten, bo nie chciałem się męczyć i tak nie miałem za bardzo z czym się męczyć. I tak ogień na hita zabijał, więc wiecie, to tak się popsuł totalnie. Outfits. Time trial, dobra, kontynuuj. Dobra, dajcie mi standardowo
Alistair, I'm at the base. Go ahead.
I was right. It was a secret Soviet project from the 50s called Carbonek.
to
The laboratory.
i dobra, skok. Dobra.
Or those without parachutes.
Well,
Dobra, teraz można na dół sobie naciskać.
Now, Lara.
Nie wiem, jeżeli być szczery, czy mi się chce ogarniać.
Very nice, Lara, but you've just leapt from the frying pan into a nest of hornets.
O Jezu. Czemu jestem kuloodporny? Serio jestem kuloodporny? Nie wiem, czemu jestem kuloodporny. Chyba że one się nie wyłączają, to jest taka szansa. Dobra. Wchodzimy na górę, nie ma na co czekać. Okej. I teraz mam dla was bardzo fajny trik. Może go zabić w końcu, dziękuję. Tak, jest tutaj też drugie przejście. Mam wszystkie sekrety? Tak, w tym poziomie mam wszystkie sekrety. Jest bardzo fajne drugie przejście, właśnie takie. Jeżeli wam się chce bić, to możecie się bić, ale to nie ma żadnego sensu zbytnio. Wystarczy, że się tam wejdzie i przeciwnicy nam już znikną. Ale nie są.
I don't know what the hell you guys were talking about, but I think the Gate they mentioned is up ahead.
Lovely. That keeps things simple, doesn't it?
Dobra, możecie dać mi w sumie... Dajcie mi to teraz. Bo za bardzo mi się nie chce z nim męczyć, jeżeli mam być szczery. Dobra, dajcie też to. Otwieraj też to. Dobra, fajno. Teraz, żeby Lara Croft nam nie wypadła przez świat. W ogóle nie wiem, czy mi się chce normalnie te robić też. Te, wiecie, te, bo chyba mi się nawet nie chce tego robić normalnie.
Oops. Satellite feed showing your train's about to roll. You better run. Fast.
Bo szkoda mi czasu, mimo wszystko. A jeszcze mam jeden poziom do przejścia, ostatni. Nie, nie chce mi się, żebym być szczery. Dajcie mi też na zabijanie, na jednego hita. Czyli jak widzieliście, to nie jest nadal jeden hit, ale no... Ej, może uda nam się ich zintegrować.
Train's leaving.
O, teraz w ogóle wcześniej Train Steven niż zawsze, ale no trudno.
Better get moving then, or you'll miss your train. Hurry, Lara. Don't let that Amanda woman get there first.
O Jezu.
Forget the train. I have a better idea.
Tak, ona ma lepszy idea, który wcale nie jest lepszy. Dobra, teraz sprawdzimy, czy zabijanie na hita działa i będę szczęśliwy. Dobra, lecimy, bo... O jeny, z tym poziomem takie niemiłe wspomnienia. 2 godziny w nim spędziłem, 2 godziny.
What's that? What's going on?
Na samym jeżdżeniu chyba, <laughs> nawet.
They're decoupling the cars.
O, nie załączył się, no dobrze. Nie chce mi się naprawdę. Chciałem to normalnie zrobić, może gdybym znaczy jakbym na normalu grał, to wiecie, to wtedy bym na pewno się nie wkurzał i... Wiecie, ile ona podłuje? I nie dziwota, że oni w ogóle nie mogli mnie... Że ja tyle razy w nich strzelałem i oni nie ginęli, co nie? To jest fajne, co nie? Mam max apteczek, bardzo fajnie. Jest tym poziomie fajny skrót, a więc pokażę wam go. Oczywiście trzeba dojechać sobie dali troszkę. Teraz nawet mnie nie bili, a więc wiecie, to też jest lepiej.
Damn, I can't see well enough.
O!
What happened?
They let loose a few cars and they're blocking the tunnel. But I think I saw a path off to the right up ahead.
Bardzo mnie to cieszy, że mamy path
You're awfully close to a long fall there, Lara.
fajną.
Dobra. I czas na komentarze. Nie ma komentarzy. Trzeba teraz tu wjechać. Tu gdzieś jest przepaść, to nie jest chyba przepaść, to tam była przepaść w tym drugim.
Yeah! Whew! Okay, now you're just showing off.
Zip, I never show off.
Dobra, i mamy przeklęte miejsce, które teraz nie będzie przeklęte.
Yeah, I know.
Chyba. Bardzo chyba. Nie jestem pewien. Kurde, jak fajnie to idzie, jeny. Tak, tu jest tego i kierowcy. Jednocześnie. Kierowcy też da się napieprzać. To znaczy kiedyś się dało, teraz już się nie da tam strzelać. Kiedyś się sama nawet nacelowywała na kierowcę. Dobra, nawet ładnie, mamy to. Teraz jest chyba ta przeklęta czwórka, co nie, no. Oczywiście, że te beczki są w takich miejscach, że nikt z nich nie skorzysta. Możesz go zabić. Jezu, ile ona pudłuje? Ma na czerwono, to powinna trafiać mimo wszystko. Jest na szaro ma pudłować i ma mniejszą szansę trafienia, ale no kurde, no to jest chyba jakiś żart już teraz. No zastrzel go, dobra. Jak tego nie trafia, to jeszcze nie jest tak ciężko, bo faktycznie tego nie trafiać to w teorii może jeszcze. Dobra, chodźmy ich sobie pokonać, bo... Okej, ładnie. Przynajmniej nikt we mnie nie wlatuje aktualnie, to też jest fajne, dobra. Powinien być już koniec, właśnie. Ciekawe, czy za tym różkiem będzie apteczka. Nie ma apteczki, trudno. Prawie się zabijam o drzewo. Ale to jest historia chyba na inne czasy. Dobra. Teraz trzeba sobie troszkę polatać. Czyli tam było jednak miejsce. Chyba tak, nieważne.
Nieważne, nieważne.
Oh, I'm glad we got that one on tape.
Kamera. No jak będę za szybko, to nie będzie fajnie.
Damn. So now you're gonna tell me you plan to do that?
Of course I did.
Of course you did.
<laughs> A nie, trzeba cinematic oglądnąć, żeby skąd to ściągnęła. Cholera, schrzaniłem. No, trzeba cinematica oglądnąć. O Jezus Maria, jak ja to zepsułem w ogóle chamsko. Czemu ja nacisnąłem A zamiast D? Ale możecie zobaczyć jedną z kolejną śmiesznych śmierci, bo twórcy się naprawdę o to postarali. Ale nadal się zastanawiam, czemu ja nacisnąłem A zamiast D, widząc, co jest naciśnięcia, to jest w ogóle hit. Dobra, już zaczynam naciskać to D. Żeby nie było problemów. Kurde, zapomniałem o tym totalnie, że trzeba filmik obejrzeć, żeby to się stało. Tego to jest też jeden z poziomów, dlatego też lubię ten poziom, o, może tak, bo ten motorek nie jest fajny, ale lubię ten poziom głównie przez to, że da radę tam takie fajne rzeczy zrobić, tylko <laughs> nie można pominąć cutscenki. Ja tego wam nie pokażę jeszcze raz, bo mi się nie chce, ale możecie to sobie sami sprawdzić, że da radę tak zrobić.
Feel like I just lived through a train wreck. How about you? Undoubtedly.
Amanda's already inside and the door's sealed.
So now what?
There's a vent on the wall to the right of the cargo door. The fan's running. She's got the power on.
How will you get in?
One way or another.
Dobra. One way or another, bardzo mi się to podoba. Fajno, fajno z swojej strony Larcia. Ten ogień, on nie powinien tak zabijać od razu. I ona jeszcze się zatrzymała tam na tej linie, jak więc wiecie, to jest jeszcze ciekawiej, co nie? Ile jeszcze lepiej, żeby się zatrzymała na tej linie, co nie? Po prostu nie będzie się bujać. Bo chcę strzelać, dobra. Znowu zginiesz, kurwo! O, ja pierdolę. Możesz, gro, działać, czy nie będziesz działać? No wiedziałem, że teraz mi się nie uda, bo teraz jest to zjebane i się teraz tego nie da przejść. Czemu się nie da przejść? Nie mam pojęcia. Ja pierdolę. Lara! Wyłaź z tego. Zabijesz się, kurwa. Znowu, no czemu patrzysz się w tamtym kierunku, kurwa? Ja pierdolę, bo mnie tu już szlak trafia. To jest dopiero początek tego, a już nie mam dosyć tego po prostu. Pierdolę, może ja muszę się tak obrócić i wtedy skoczysz. I tak się zabijesz. Kurwa, jak ja mam... Może powinienem od razu włazić do góry, bo teraz to nie działa w sposób normalny i teraz to jest zjebane. I teraz się wkurwiam, bo to jest zjebane i mam tego dosyć. No przestań strzelać bez sensu, kurwa! Ja pierdolę!
Nigdy nie strzelałaś, teraz jest time trial, to sobie będziesz kurwa strzelać, co nie? Ja pierdolę! Nigdy tutaj nie było takiego gówna, nigdy! Nigdy nie widziałem tu takiego gówna, naprawdę. To przerosło kurwa wszystko. Zawsze to działało jakoś, ale działało, że nie było. Zawsze się parzyły jej słupki, ale nigdy nie ginęła, ale żebyś tam zatrzymała, to jeszcze nigdy kurwa tego nie widziałem. Naprawdę, ta gra teraz jest w tak tragicznym stanie, że nikomu nie polecam jej teraz kupić, ani nikomu nie polecam nią ten, jak ją naprawią jak najbardziej, bo gra jest dla mnie świetna.
Much colder in here than it was outside.
Tylko aktualny jest stan, to jest jakiś kurwa żart. Że rzeczy, które kiedyś działały, teraz już kurwa po prostu nie działają. Mam tego dosyć po prostu. To jest męczące. Motorki zepsuli, wszystko jest zepsute. Motorek był i tak trudny, teraz w ogóle nie działa już.
I'm not sure turning on the power was a good idea.
Tak fajnie.
Looks like a few things in there won't be getting the juice they need.
The heater must be one of them.
<sighs> No, czemu spadłaś?
Look at the lights.
Nie kazałem ci spadać.
She could have found the emergency power.
She came in through the main doors. I don't think she's been here.
Ludzie się wkurzają o wszystko.
Looks like there's a generator on the other side of the room.
Naprawdę.
She would have started it.
Ja pierdolę. Naprawdę, to jest żart teraz, co się tam działo. Naprawdę.
That should do it.
Nie, no gro. Mam nadzieję, że Aniwerek będzie chodził lepiej. No bo ogólnie rzecz biorąc technicznie, jak ja ostatni raz w niego grałem, to był lepszy
I wonder if that's toxic.
I guess it's coolant, but who knows what kind of lethal crap the Soviets were using.
niż to, ale kto wie, bo naprawdę dawno grałem w te dwie gry i...
I'd rather not find out firsthand.
No. Chyba najbliżej miałem do Underworlda. Ostatnio najbardziej ogrywałem, tak mi się wydaje. No możesz iść! No, mi się wydaje, że ostatnio ogrywałem... Ostatnio to Underworlda. Nie, nie ma sensu teraz, bo to tak zapieprze, że szkoda gadać.
It's charged.
Dobra. Okej.
Check out the big gun thing. How spaced out is that?
No i wiecie, że można to przelecieć, co nie?
Maybe it'll help you.
Ale jest też inny sposób, który wam chcę pokazać. Trzeba to rozwalić, oczywiście ta strzała nie wejdzie. I przesunąć tego klocka pod tamtą. Dokładnie. To jest taki fajny skrócik też. Dobra. Właśnie i teraz jesteśmy już na drugiej stronie i ominęliśmy część tego poziomu, która mogła być nie fajnie, ale jak widzicie, Lara się blokowała powietrze, a więc jest fajnie. Oczywiście znowu nie łapiecie tego, co trzeba. Przyzwyczajenie już po prostu.
Careful, Lara.
Dobra, teraz najtrudniejsze, ponieważ żadnych możliwych powodów nie można zabić tego stwora, bo się zbaguje i to od wieków wieków było, że się to baguje.
Stay out of its way, Lara. I don't control it. I only unleash it. It'll kill anything in its way.
Szybko, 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 żeby nie oberwać. Ja mam chyba tamto. Choć jeżeli mam być szczery, coś się naprawiło, ponieważ od dłuższego czasu... O, zobaczcie, ile on ma w ogóle zdrowia. Ja kiedyś do niego strzelałem, żeby go pokonać. Dało radę z nim walczyć, dało. Jeny, jeny.
There it is. The sword fragment, clamped overhead.
Zip, what do I need to do to get down there?
Wyłączyłem zabijanie na hita. A.
I haven't got a clue. I know a little about Tesla technology, but this place is a mystery.
Kurwa.
I wouldn't make it mad if I were you. It's really not gonna like that. Stop it, Lara. Stop interfering. There's no other way to retrieve the artifact. Get back, Lara. Stop! Get out of there, Lara.
No kuźwa, dziabnąłem go! Ja pierdolę, no dziabnąłem cię, dziadu, dziabam cię ciągle, kurwa! Ta, fajnie, Wszystko się już popsuło.
Dobra, mamy to. O Jezus, jeszcze tego poziomu w tak złym stanie chyba nie widziałem. <laughs> Naprawdę, to żart był. Dobra. Teraz trzeba się trochę pośmiać po tym wkurzeniu. Infinite Launcher Ammo mamy, Infinite SMG, Bulletproof Runa, One Shot Kills, Wild Excalibur na Backspace 9. Właśnie nie chcę załączyć. Wild. A nie, to jest ten. Nasz Excalibur. Jeszcze jest jeden Excalibur. To nie powinno się tak nazywać. To mnie interesuje. Jeszcze outfity. Amanda Winter. Tak jest, można grać nawet Amandą. Dobra, a więc teraz czas sobie zrobić już ostatni poziom, bo co mamy? Yes, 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 no, yes, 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 yes. A więc czas na West Africa. Nie wiem, jaki fajny strój by tu był. Szkoda, że nie udało nam się użyć tamtego stroju. Nie. Dajcie mi Legend Blue. Time Trial. Kontynuuj. Ja wam pokażę coś w tym, ten poziom jest przezarąbisty. To naprawdę, ten poziom to jest złoto samo w sobie.
No sign of Rutland so far. Have we worked out what he's doing here?
No, but there's something else. When I was going over the map, Winston said your parents have been there. Your dad worked the site before you were born.
That's not so peculiar. It happens occasionally.
Dobra. Teraz najważniejszą rzeczą, no to trzeba sobie otworzyć świątynię, jak zawsze to robiliśmy.
The water's absolutely...
To się nie zmieniło, ale zaraz się zmieni tak, że no, że o 560 stopni, nawet nie wiem, ile to jest w sumie na przeliczenie.
I've missed Ghana.
<laughs> Musiałem jakąś dziwną liczbę. Aha, no, jak najbardziej. Dobra. Ale my nie chcemy tam.
Alistair should really have a look at this.
Well, he's still trying to figure out where these sword pieces originally came from. Just you and me for now.
Dobra, teraz trzeba być na górze, odpowiednio się ustawić i sobie skoczyć. Widzicie? Stoimy na niewidzialnym fragmencie. Dostajemy się tutaj. Skaczemy teraz tutaj. Okej. Czekajcie. Kurde, nie udało się. To nie jest takie proste, jak się wydaje. Czekajcie, trzeba tu ładnie wejść. Okej.
O, jesteśmy, dobra, teraz trzeba biec tędy. Dobra, teraz trzeba tu wskoczyć. I jesteśmy w tym miejscu. I teraz jest rzecz hit. Trzeba sobie przebiec obok tej kolumny. Skoczyć tutaj, przejść za filarami i tadam, jesteśmy tutaj. Już prawie cały poziom ominięty jest, widzicie? Fajne, co nie? <laughs> Nie wiem, jak to ma działać, ale to jest bardzo fajne. Jaka różnica w ogóle tej. Wlazłem tam. Ciekawe, czy coś się zmieniło bardzo. Dobra, chodźmy sobie normalnie, nie będziemy przelatywać teraz, choć mogłem. Tylko nie wiem gdzie za bardzo, jak. I po co. O, tu można sobie przelecieć chyba.
Zip! Alistair! Do you read me? I don't like this at all.
No i mamy już tutaj przelecony poziom jeszcze. To jest właśnie poziom tylko do tego, jeżeli być szczery, żeby go szybko przelecieć.
Where are you?
Dobra, tutaj już macie niespodziankę, znacie ją, to możemy przejść z tym sobie na spokojnie. Dobra, i biegniemy sobie, biegniemy, biegniemy. A, szkoda, że ten Kazachstan. Może jest most? Nie ma mostu. Teraz moje pytanie. Nie ma, jeden strzał zabija, jestem zadowolony z tego. Możemy sobie wziąć Excalibura. Dobra, mamy checkpoincik. Ale wracamy do pistoletów, czyli na most też nie mam co tamten liczyć, co nie? Wątpię, że teraz będzie tak łaskawie. Jak tam się by wydawało, że może być. No, nie ma mostu. Już się nie respi w ogóle ten most. To jest chyba jeszcze lepsza informacja. No nie no. Powinno się łapać. Może o to się będzie łapać. Tak, nie można też się zatrzymać, od razu mówię. Trzeba ciągle chodzić. Dobra, mamy dziada na hita. I teraz się dzieją magiczne rzeczy, powiedzmy sobie tylko tyle. Dobra, teraz inna kulka. Dobra, i teraz chodźmy zobaczyć z nim z Excaliburem w łapce. Dobra, szybciutko, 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 tyle wystarczy.
Koniec. Nawet nie trzeba było żadnych cheatów włączać. Dobra. I Special Outfit Selection. Tak jest, 4,51. Tak jest, jak najbardziej. Extras, chyba nie ekstrasy nie interesują. Tak, i ekstrasy, to jest ekstrasy, zgadza się, że zapomniałem. Amanda, Swimsuit Black i Swimsuit. Fajnie, co nie? Fajny strój. Podoba mi się, co nie? I jeszcze jest ostatni special, to znaczy są dwa jeszcze specjale. Launcher, ammo, nie. Assault Rifle chyba to jest to. I jeszcze jest Wild Soul River. Pokażę wam, jak wygląda. Krop Manora sobie weźmy. Takie coś. I różnica jest taka, działa dokładnie tak samo jak Excalibur, tylko walczy czerwonymi tymi. Jest bardzo ładny. Zobaczcie, jaki fajny, ten w ogóle to ostrze ma w ogóle takie fajne, co nie? Dobra. Ale sobie pozwólcie, że sobie gdzieś przejdę. Okej. I się pożegnamy w jakimś ładnym miejscu, co nie? Nie w menu, bo menu już widzieliście dostatecznie dużo razy. A więc nie ma co. I się przebierzmy. W swimsuitach jedynie można tu grać, nie można w innych miejscach nich grać, ponieważ tylko tu są dostępne w domku Lary. No, dobrze. To idziemy sobie swimsuitem na miejsce specjalne, czyli się domyślacie pewnie jakie. Oczywiście, że to basen. Przecież nie idziemy do tamtej sali, gdzie się też nawkurzałem, bo to bez sensu. Tak, tutaj w ogóle nie ma broni trzymanej przy sobie, a więc też dlatego nie jest tu... I nie można tego nigdzie tamtegować. Dobra. Chodźmy sobie w takim razie tutaj, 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 tutaj. I zaraz się w bardzo ładnym miejscu pożegnamy. Tylko trzeba jeszcze sobie tam przejść, co nie? Dobra. Dobrze. A więc dziękuję za uwagę. Gra w aktualnym stanie jest bardzo słabym. Kiedyś było lepiej. Szkoda, że nie jest kiedyś i że nie jest lepiej.
No ale trudno się mówi. Następna seria to Tomb Raider Anniversary oczywiście, bo jaka by inna. Mam nadzieję, że również nie będzie tak samo zepsuty jak ten. Ale w to szczerze nie, no nie powinno być aż tak zepsute. Znaczy powinno tam zobaczycie, że Lara nie słucha, bo tutaj gra tak nie działała, że na to, że czasami Lara nie słucha, to się nie wiedziało, czy Lara po prostu nie słucha samej siebie, czy że gra już jest na tyle nie działa, bo ta Lara nie lubi słuchać, to czasami to, co mówisz, i to dotyczy się tej całej trylogii. Od Legenda Aniwerek i Underworld. Tutaj nie było tego za dużo widać, bo były tu inne problemy, gorsze, <laughs> niż to, że cię nie słucha. Czyli problemy z grom, no. Ale to by było na tyle. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do następnych serii. Trzymajcie się, no i cześć. Pa pa!